Dzień dobry, drodzy Państwo. Yy, Nazywam się Juliusz Piwowarski, pełnię funkcję rektora w Wyższej Szkole Bezpieczeństwa Publicznego i Indywidualnego Apeiron w Krakowie.
Eh, buongiorno eh, signore e signori, eh, siamo eh, in presenza di rettore dell'Università eh, della Pubblica eh, Sicurezza e eh, Apeiron a Cracovia, eh, professor Juliusz eh, Piwowarski.
Na wstępie chciałbym powiedzieć, że to dla mnie wielki zaszczyt i radość wziąć udział w konferencji organizowanej przez Instytut Grafologii.
Eh, vorrei dire all'inizio che per me è una grande gioia di poter partecipare in questa conferenza organizzata dall'Istituto di Grafologia Forense.
Chciałem też dlatego podziękować władzom Instytutu za zaproszenie do udziału i możliwość wzięcia udziału w konferencji.
E vorrei ringraziare l'autorità dell'istituto per l'invito eh, di poter partecipare in questa conferenza.
W naszej uczelni funkcjonuje Instytut Badań Bezpieczeństwa i Obronności, w którym zajmujemy się głównie kulturą bezpieczeństwa.
Eh, nella nostra università è attivo l'Istituto di Ricerca della Sicurezza e della Difesa, in cui ci occupiamo fra l'altro della cultura della sicurezza.
Jest to szeroka idea, koncepcja bezpieczeństwa, ale w ramach tej koncepcji trudno by było nie wziąć pod uwagę pisma.
È un'idea molto ampia eh, della sicurezza, ma in questa eh, idea, questo eh, concetto, non eh, sarebbe eh, possibile non trattare la sicurezza.
Każdy krąg kulturowy, każda cywilizacja w jakiś sposób zbudowana jest na piśmie i prawie.
Ogni circolo culturale, ogni organizzazione è costruita sulla scrittura e sulla legge.
Fantastyczny fenomen pisma pozwala odkrywać tajniki duszy ludzkiej, osobowości człowieka, nawet przed samym jego twórcą.
Fantastico fenomeno della eh, scrittura è quello che si può eh, rivelare da essa la, le qualità, la personalità eh, della persona, anche davanti allo creatore stesso.
Mówiąc twórcą, miałem na myśli autora konkretnego zapisu odręcznego.
Eh, parlando di creatore, parlo dell'autore della scritta.
I badania tego typu, jak wiadomo, mogą pomóc nam w dobieraniu właściwych współpracowników, ale co ważniejsze, pozwalają na ustalanie pewnych trudnych do wykrycia elementów związanych z przestępczością.
E come sappiamo, per esempio, le analisi della scrittura ci possono aiutare, eh, ad esempio, di rivelare alcune qualità della persona, ma soprattutto possono aiutare proprio nel mondo eh, legato con la criminalità.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że specjalistów, którzy mają poziom eksperta w tej dziedzinie, jest niewielu i że kompetencje w tym zakresie trzeba zdobywać w długim, żmudnym wysiłku.
Sappiamo che ci sono pochi eh, studiosi della scrittura e le competenze in questo ambito eh, vengono acquisite con eh, molta esperienza eh, e molto lavoro.
Chylę zatem czoła przed wszystkimi ekspertami tej subdyscypliny wiedzy, jednocześnie licząc na poszerzanie się naszej przyszłej współpracy.
Quindi mi inchino davanti a tutti i professionisti e studiosi di questa eh, materia, eh, sperando di poter eh, collaborare in futuro con voi.
I jest kilka szczególnych powodów, które skłaniają mnie do tych słów.
Ci sono alcune, eh, alcuni motivi che mi eh, spingono di dire queste parole.
Pierwszy, osobisty, związany jest z tym, że mentor, który wprowadzał mnie w świat nauki, antropolog profesor Trzciński, był również specjalistą grafologii.
Eh, primo eh, personale che il mentore, il mio mentore che mi in, eh, introduceva nel mondo della scienza, eh, antropologo eh, professor Trzciński, anche lui era eh, uno studioso di grafologia.
Po drugie, kompetencje indywidualne w postaci siły moralnej, jak i kompetencje społeczne, jeśli chodzi o współpracę, wypracowujemy w naszym instytucie i w naszej uczelni w oparciu o sztuki walki.
Noi le competenze morali, eh, personali, ma anche competenze sociali, le elaboriamo qui nel nostro istituto nelle eh, arti di lotta.
Być może wydaje się to daleką analogią, ale i w przypadku grafologii, i w, w przypadku właściwie i głęboko rozumianych sztuk walki mamy do czynienia z czymś więcej niż rzemiosło. To jest właśnie sztuka.
Eh, forse potrebbe, come com- confronto, potrebbe essere un po' lontano le lotte eh, di mh, sicurezza e eh, la grafologia. E invece in tutti e due i casi abbiamo a che fare con molta eh, difficoltà anche di capire l'altra persona.
Po trzecie, sam jestem głęboko zainteresowany relacjami pomiędzy y, Językiem mówionym, językiem pisanym i neuronauką w kontekście problematyki bezpieczeństwa.
Io stesso sono interessato di lingua eh, parlata, di lingua scritta e di neuroscienze nel eh, contesto di eh, scienze della sicurezza.
No i wreszcie po czwarte, jest, nie mógłbym nie zauważyć, jak bliskie emocjonalne związki są pomiędzy ziemią włoską a ziemią polską, zarówno historyczne, jak i obecne. I nie jest to sprawa tylko obecności w naszym, w naszej wspólnej rzeczywistości Jana Pawła drugiego.
E eh, un altro aspetto che non potrei non notare le, i legami particolari che, union, eh, che uniscono nostre due nazioni, Italia e Polonia, ciò non è soltanto dato dal fatto di presenza di eh, Giovanni Paolo secondo.
Emocje, jak wiemy, nie są elementem, który przeszkadza w nauce.
Le emozioni, come sappiamo, non sono elemento che disturbano lo studio.
Uważano tak dawniej w okresie pozytywizmu.
E si pensava così una volta nei tempi di positivismo.
Natomiast dzisiaj uważa się, że jakość epistemologii, czyli wyjaśniania, zależy od zaangażowania emocjonalnego badacza.
Invece oggi si pensa che la qualità della eh, epistemologia, eh, ovvero di rispondere alle eh, risposte della ricerca eh, scientifica, dipendono anche dall'impegno eh, emotivo del ricercatore.
Ponieważ w tym zakresie kompetencje Włochów, jak i Polaków są, jak wiemy, bardzo wysokie,
Eh, e sappiamo che in questo ambito le competenze degli italiani, ma anche dei polacchi, sono molto alte.
mówię o umiejętności emocjonalnego zaangażowania się,
Eh, parlo sempre della capacità di eh, saper impegnarsi, impegnati eh, emotivamente.
przewiduję znakomitą przyszłość naszej współpracy, która teraz właśnie się rozpoczyna.
E prevedo una meraviglio- un meraviglioso futuro per la nostra collaborazione che inizia proprio in questo momento.
Nie, nie przedłużając mojego powitania, bo przecież najważniejsze są obrady, niniejszym życzę wszystkim owocnych, satysfakcjonujących obrad.
Non volendo più prorogare eh, la mia mh, presentazione, eh, vorrei augurare a tutti eh, fruttuosi incontri, eh, fruttuoso incontro scientifico.
Na koniec chciałbym też zaprosić na rewizytę w Krakowie.
E vorrei anche mh, invitarvi a una visita scientifica a Cracovia.
Co roku w maju odbywa się tutaj Międzynarodowe Security Forum.
Ogni anno a maggio organizziamo eh, Security Forum.
W tym roku odbędzie się ono szóstego i siódmego maja,
L'anno successivo eh, avrà luogo sei e sette maggio.
ale będzie to forum szczególne.
Sarà un forum eh, particolare.
Jeszcze raz zapraszam, będziemy mieli dwa jubileusze przynajmniej. Pierwszy z nich to dwudzieste Security Forum w Krakowie.
Avremo in quel periodo eh, almeno due eh, in, incontri particolari. Il primo sarà vent- ventesimo giubileo di Security Forum
A zbiega się ono z trzydziestoleciem tradycji naszej uczelni.
e che eh, sarà eh, insieme con la tradizione trentennale della nostra università.
Liczę na wspólne spotkanie, na bezpośrednie kontakty, wymianę naukowo-badawczą i ewentualnie bogactwo publikacji, które pozwolą nam spełnić naszą współpracę w konkretnym działaniu.
Eh, conto molto sulla nostra collaborazione, sugli incontri, ma anche eh, sulle eh, pubblicazioni che permetteranno eh, realizzare ehm, e, e far fruire i nostri incontri.
I ostatni, trzeci punkt zakończenia jest taki, że zdaję sobie sprawę z tego, że zarówno Włochy, jak i Polska swoje zewnętrzne granice chronią przed różnymi zagrożeniami w kontekście widzenia ich jako również granic Unii Europejskiej.
E eh, alla fine eh, vorrei ancora aggiungere che sia Italia che Polonia eh, difendono eh, le loro eh, confini esterne proprio eh, nell'aspetto di confini esterne dell'Unione Europea.
Niech żyją Włochy, niech żyje Polska.
Viva l'Italia, viva la Polonia!